Gala wręczania dyplomów Wileńskiej Filii Uniwersytetu w Białymstoku tradycyjnie odbywa się w Wileńskim Domu Polskim. siedemnaście osób ukończyło ekonomię, w tym siedmioro z tytułem magistra, dziewięć osób europeistykę i tylko czworo informatykę.
To wszystko, co można w dzisiejszej sytuacji politycznej, ekonomicznej osiągnąć, to właśnie ta filia realizuje. Ważną rzeczą jest, że kształcimy na bardzo wysokim poziomie.
Do każdego roku musimy no, odbyć praktyki. Podczas już tych praktyk możemy odnaleźć nawet miejsce pracy już przyszłe swoje.
Odbywałam praktykę w banku, czyli nawet tam zaproponowano mi zostać nawet dalej, czyli otrzymać jako stanowisko pracy.
We współpracy z Wileńskim Uniwersytetem Michała Romera przygotowany został kolejny czwarty kierunek studiów pedagogika. Szkoły polskie na Litwie sygnalizują pogłębiający się brak specjalistów do najmłodszych klas i przedszkoli.
Tautinių mažumų mokyklose išties trūksta mokytojų ir esam apsisprendę kartu su Bialystoko universitetu, kad vis dėlto pedagogų rengimas gimtąja kalba taip pat būtų prioritetas.
Dostrzegamy ten problem na całej Litwie, a szczególnie w szkołach mniejszości narodowych. Po prostu brakuje nauczycieli, dlatego razem z Uniwersytetem w Białymstoku uznaliśmy, że kształcenie pedagogów do tych szkół jest priorytetem.
Bo to wzajemnie wzbogaca, uatrakcyjnia i ofertę, podnosi poziom kształcenia, umożliwia wymianę wykładowców, wymianę wiedzy, wymianę także metod dydaktycznych.
Absolwenci filii wysoko oceniają zarówno same studia, jak i środowisko, które tworzy polska uczelnia.
Fajni ludzie, możliwość uczenia się krócej, czyli można otrzymać dyplom już za trzy lata, a nie studiując w litewskich uczelniach cztery.
Te terminy wszystkie na język polski to było tak dość trudno, ale później już tak przywykło się do tego i było naprawdę fajnie.
Filia Uniwersytetu w Białymstoku to nie tylko możliwość studiowania w języku ojczystym, ale też nawiązania ścisłych kontaktów z kolegami w Białymstoku, udział w juwenaliach, których nie znają uczelnie litewskie.
O wileńskiej filii Uniwersytetu w Białymstoku porozmawiamy dziś z dyrektorem tej placówki, profesorem Jerzym Halickim. Witam serdecznie. Wręczanie dyplomów zawsze to jest taka uroczystość, która jest też okazją do podsumowań. Jak to wygląda w tym roku? Co jest powodem do dumy, a z czego trudno się cieszyć?
Z czego się trudno cieszyć, to nie powiem. Natomiast powód do dumy, piętnaście lat istnienia, dochodzą konkretne działania w zakresie nowej infrastruktury przy ulicy Agłonu, powstanie nowy budynek.
No, to za chwilę może dojdziemy. No właśnie, ale już budowa miała ruszyć przecież w ubiegłym roku, jeżeli mnie pamięć nie myli, a wciąż na co czekamy?
Nie, podpisaliśmy, podpisaliśmy umowę z firmą Mosta w październiku. No, są pewne opóźnienia w różnych tam załatwianiach administracyjnych. Do tego doszły i sprawa wojny, sprawa trudności surowcowych, sprawa inflacji, ale w tej chwili już na dniach powinniśmy dostać pozwolenie na budowę, dlatego że spełniliśmy już wszystkie warunki, łącznie z wykupieniem gruntów.
Czyli kiedy pierwsza łopata?
No, liczymy, że wrzesień, bardziej realnie październik.
Wszyscy na to czekają. Co jeszcze może w tym roku powodem do dumy? Liczba studentów, znaczy bakalarzy, może bardziej magistrantów, doktorantów?
Liczba absolwentów jest mniej więcej podobna do tych z poprzednich lat. Kłopoty mamy na drugim stopniu, ale to jest sprawa, to jest kłopot ogólnopolski. Rekrutacja na studia uzupełniające jest coraz bardziej skomplikowana.
Młodzież coraz częściej kończy te studia na poziomie licencjatu albo bakalarza, bakalaureatu tu na Litwie.
Tak? I podejmuje po prostu pracę, ewentualnie przerywa studia i e, później wraca bądź nie. To, co nas cieszy, to przygotowywany nowy kierunek studiów, mianowicie pedagogika. W tej chwili już ze strony polskiej mamy prawie wszystko załatwione, przynajmniej według informacji e, takich nieoficjalnych. E, no, będziemy prosili litewską S K W C o zaopiniowanie, o ocenę programową i jeśli otrzymamy pozytywną ocenę programową, wówczas ruszy kierunek pedagogika. Bardzo liczymy, że we wrześniu to będzie miało miejsce.
W tej chwili tak naprawdę młodzież decyduje o tym, co i gdzie chce studiować, a tutaj rozumiem, że to jeszcze nie jest gotowe.
To powiem tak, młyny akademickie, podobnie jak watykańskie, mielą powoli. Myśmy to, co do nas należało, wszystko zrobili terminowo. Natomiast nie do końca mamy wpływ na te ścieżki ministerialne.
Czy udało wam się znaleźć taki jakiś haczyk na tą wileńską młodzież, czym zainteresować, czym przyciągnąć właśnie do studiowania na filii Uniwersytetu w Białymstoku?
No, przyciągamy przede wszystkim tym, że tu można studiować w języku polskim. Następnie mamy też duże wsparcie, jeśli chodzi o pomoc stypendialną. Mamy bardzo, mamy sporo propozycji różnych stypendiów. Następnie studia w filii są stosunkowo mało kosztowne, bo to jest niewiele ponad trzysta euro rocznie.
Czyli czesne to można pokryć spokojnie ze stypendiów.
Tak. I jeszcze zostanie dużo.
Jak wyglądają inne kierunki? Bo rozumiem, że informatyka, ekonomika to już tradycja, to już od początku ekonomia.
Ekonomia, tak. Tak, tak. I europeistyka również.
Europeistyka. No właśnie, jak wygląda sytuacja na europeistyce, bo czasem można usłyszeć, że to jest taki dziwny kierunek. Dla was to był taki wstęp do przedmiotów humanistycznych, tak? Rozszerzenie tej filii, ale czasem się mówi, że to taki, takie studia o wszystkim i o niczym.
Tak. To znaczy, <laughs> można by do tego i tak podejść, ale Kiedy się studiuje programy w różnych renomowanych uczelniach europejskich, to ja nawet jako początkujący nauczyciel akademicki, kiedy prezentowałem studia tego typu za granicą, to byłem za, zainteresowany, zadziwiony, co to jest takiego European Study. To istniało i no jest to, jest to kierunek, który łączy w sobie i trochę prawa, trochę politologii, trochę historii, trochę ekonomii. Jest to taki interdyscyplinarny kierunek, ale na przykład w ubiegłym roku mieliśmy więcej chętnych na europeistykę niż na informatykę. Nie jest, nie jest to jakaś, jakaś wielka różnica, ale jednak.
Informatyka jest wymagająca.
To prawda.
Ile mniej więcej studentów macie na, nie wiem, no tych trzech latach studiów na informatyce, na ekonomii, a na europeistyce, tak w tej chwili?
Dwieście parę osób, dwieście parę dziesiąt osób w sumie, tak.
W sumie. Na trzech kierunkach.
Na trzech kierunkach plus y, studia uzupełniające.
No właśnie, studia uzupełniające magisterium prowadzicie tylko w jednym kierunku.
Tak, na ekonomii.
Na ekonomii. Ile macie w tej chwili magistrów?
Z tego co pamiętam parunastu, bo studia podjęło około dziewiętnastu, dwudziestu.
Mhm.
Trochę się ich wykruszyło. To dokładnej, trudno mi podać dokładną liczbę, ale paręnaście osób.
Ale z tego wynika, że średnio na jednym roku, skoro mamy no te dwieście, tam nawet dziesięć osób na trzech latach, czyli siedemdziesiąt osób na roku, na trzech kierunkach, tak?
Mhm. Tak, to będzie tak średnio około dwudziestu, dwudziestu paru osób.
dwadzieścia osób na roku na jednym kierunku.
Tak.
Ekonomia wciąż pełna magii, czy jednak traci na popularności?
Tak. Myślę, myślę, nie, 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 nie zauważamy, żeby to, bo to są, panie redaktorze, lata, trudno tutaj powiedzieć o pewnych tendencjach, bo to jest tak, raz przychodzi trochę mniej osób, raz przy, następnym, w następnym roku przychodzi więcej osób. To są takie, takie powiedzmy, tak, to jest takie falowanie. Natomiast ekonomia i tu, i również w innych ośrodkach w Polsce nie traci na popularności. Jednak jest sporo chętnych, podobnie jak na prawo i na informatykę.
Uniwersytet w Białymstoku oferuje nie tylko takie atrakcje tu na miejscu, ale ta łączność z macierzystą uczelnią, jakieś juwenalia, atrakcje, całkiem inny tryb w ogóle studiowania, całkiem inna atmosfera na studiach niż na uczelniach litewskich.
Tak. To szczególnie, szczególnie w ostatnich latach. Tak. Mhm.
Czy też już to zaobserwowaliście?
W ostatnich latach to się mocno zmieniło. Studenci tutejsi w filii się bardzo zaktywizowali i się bardzo integrują z tą młodzieżą z Białegostoku, która zresztą Z wielką lubością do Wilna przyjeżdża, czego ja mam różne namacalne dowody, no bo proszą mnie o wsparcie różnych tam imprez i ja naprawdę nie, my jako władze filii nie żałujemy tego wsparcia, bo widzimy, że to ma sens.
Czyli ta integracja jest wspierana, są różne formy.
Tak, tak.
Zresztą chyba młodzież tak naprawdę, co na Podlasiu, co na Wileńszczyźnie, ma dużo wspólnego, chyba nawet więcej niż ktoś z Warszawy i ktoś z Białegostoku.
No to tutaj jest pewna taka wspólnota duchowa, bo to są, to są kresy, mimo wszystko no, przedzielone granicami, ale
Kresowa. Ta wielokulturowość, wieloreligijność, wieloetniczność.
inna wrażliwość. Jak kiedyś robiliśmy badania wśród ludzi starych i oni mówią, zadaliśmy pytanie, co byście powiedzieli młodemu pokoleniu. I robiliśmy to badania w całej Polsce. Na Śląsku mówili, że powiedzieliby, żeby wykonywali solidnie swoją robotę. A na Podlasiu powiedzieli, że żeby byli mili dla obcych.
Czyli to u nas to się nazywa wileńska gościnność.
Tak, tak, dla, dla gości, żeby byli mili dla gości.
Czyli Podlaska to podobnie, taki stosunek nabożny do kogoś obcego. Czy odczuwacie także różnicę w wykształceniu? Bo często można było usłyszeć, że jednak ta młodzież po naszych polskich szkołach, no ten poziom powiedzmy pierwszego roku w Wilnie i w Białymstoku różni się, mimo że Wilno jest stolicą, a Białystok no jednak właśnie taką stolicą Kresów, to jednak tutaj było dużo pretensji pod adresem jednak naszych wileńskich polskich szkół.
To znaczy, jeśli chodzi o pewne deficyty w zakresie wiedzy i umiejętności, one być może są, ale nie są takie wielkie. Natomiast spora różnicę widzimy w samodzielności młodzieży.
Mhm.
Jak, jak nasi studenci sami zresztą mówią, że mm, oni są bardzo dobrze zaopiekowani. U nas ci studenci są bardziej samodzielni. I to jest taka dosyć duża różnica, że
No to jest kwestia i wychowania na pewno, ale też może kształcenia w szkołach, że jednak te szkoły uczą tej samodzielności w Polsce.
i kształcenia w szkołach, i pewnie wychowania takiego w domu, bo no my już idziemy w takim kierunku bardzo rzucania młodych ludzi na głęboką wodę, żeby sobie radzili.
Głęboką wodę. Mhm.
Żeby sobie radzili. Tutaj jest troszeczkę mniej i to jest taka dosyć duża różnica, którą ja zauważam. Tutaj bardziej rodzice opiekują się, natomiast już nasi studenci takiej opieki nie doświadczają. Nie dlatego, że rodzice nie chcą, tylko rodzice chcą właśnie wcześniej.
Wcześniej to dziecko przygotowują do dorosłości, do takiego dojrzałego życia, ale właśnie, skoro jesteśmy przy temacie pedagogiki, z tego co wiem, nowy kierunek to jest gdzieś tam też chyba pana dziecko, bo pedagogika jest panu szczególnie bliska.
Tak, tak, tak. Tak.
Często tutaj słyszę pytania, pedagogika w Wilnie razem z Uniwersytetem Michała Romera, kiedy mamy całą Akademię Oświaty, tak, przy Uniwersytecie Witolda Wielkiego. Czym tutaj chcecie kupić studentów, czy zachęcić i czym wyjątkowy ma być ten wydział, skoro tak naprawdę mamy już tu kierunki pedagogiczne i niestety poza tym stypendium rządowym, yy, bodajże trzysta euro, które miało rozwiązać problem braku nauczycieli, to jednak no, pedagogika dzisiaj na pewno nie jest topowym kierunkiem.
To znaczy, myśmy, no nie jest topowym kierunkiem. Zresztą i w Polsce to zauważamy, że ten zawód nauczyciela nie jest odpowiednio doceniany finansowo. To też ma swoje przełożenie na chęć studiowania pedagogiki. Ale co jest szczególnego w naszej propozycji?
No właśnie. I dlaczego akurat Michał Romer?
No bo e, Michał Romer, to zaraz do tego dojdziemy, <laughs> natomiast e, nasza propozycja to jest pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna, bo w rozmowach e, z przedstawicielami różnych e, organizacji, w tym macierzy szkolnej, usłyszeliśmy, że największy kłopot jest wśród nauczycieli z przedszkoli i z tych szkół, z tych klas początkowych.
Największe braki.
Tak, i y, też w perspektywie największe odejścia na emeryturę.
Średnia wieku właśnie nauczycieli w początkówce jest najwyższa.
Tak. Więc myśmy zaproponowali, tak jak u nas, u nas dawniej pedagogika przedszkolna była, stanowiła osobny kierunek i wczesnoszkolna osobny.
Mhm.
Od wielu już lat to zostało połączone i to jest pewna propozycja nowa.
Czyli panie przedszkolanki i panie od pierwszych klas są kształcone razem.
Tak. Razem. I to jest taka propozycja, z tego co się orientuję, bodajże, że jakaś, jakaś uczelnia w Kownie stara się robić podobnie, łączyć i przedszkolną, i wczesnoszkolną.
Mhm. Podobny model.
Natomiast w innych uniwersytetach tego nie ma i to jest taka nasza propozycja. Natomiast Uniwersytet Romera, tak, tak się wydarzyło, że ja mam tam najwięcej znajomych, przyjaciół i myśmy wpadli na taki pomysł wspólnego prowadzenia kierunku studiów w tym sensie, że jesteśmy umówieni, że jak otrzymamy pozwolenie, to wtedy nasze, nasi zaprzyjaźnione osoby z Uniwersytetu Romera przyjrzą, już, już znają program i zaproponują pewne przedmioty Podpiszemy umowę, które będą prowadzone po litewsku. I one będą...
Czyli nawet na tym etapie jeszcze nie ma żadnego już ustalonego systemu?
Na razie nie. Na razie nie, bo doszliśmy do wniosku, że jeżeli nie ma pozwolenia, to jakakolwiek umowa nie, nie ma sensu. Natomiast to będzie taka propozycja, przedmioty fakultatywne, to znaczy można będzie wybrać dany przedmiot po polsku bądź po litewsku. I na tym będzie, ma polegać taka atrakcyjność tej propozycji.
Współpraca. Bo tak naprawdę największym problemem z tego, co też ja z czasem słyszę, na tym poziomie szczególnie kształcenia przedszkolnego, to jest w tej chwili brak lituanistów, dlatego że język litewski wchodzi już od przedszkola, a specjalistów, którzy potrafią nauczać właśnie języka litewskiego, który jest tutaj przecież ani językiem obcym, ani ojczystym w polskich placówkach, no właśnie, żeby te dzieci szybko ten język litewski łapały, żeby już mogły potem na poziomie tej szkoły podstawowej, średniej wejść w ten tryb równoległego nauczania według tych samych programów, co dzieci, dla których ten język jest językiem ojczystym.
Tak.
Czy to jest w ogóle możliwe?
No więc właśnie dlatego z metodyki nauczania języka litewskiego mieliśmy największy problem z obsadą. Całe szczęście, że to, to zostało rozwiązane, no bo proszę pamiętać, że pedagogika wczesnoszkolna w Polsce to są klasy jeden trzy. Na Litwie to są klasy jeden cztery.
jeden cztery.
W związku z tym musieliśmy te programy, które, według których nauczamy pedagogikę przedszkolną i wczesnoszkolną w Polsce, zmodyfikować. Poza tym dochodzą przedmioty takie, takie specjalistyczne dla Litwy, to, to jest struktura szkolnictwa litewskiego, historia szkolnictwa i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście dostając dyplom może, może też pracować jako nauczyciel w Polsce, ale naszą misją jest dostarczanie fachowców na rynek tu, tutejszy.
Czyli tutaj idea główna, żeby wyjść naprzeciw tym zapotrzebowaniom szkół polskich na Litwie, żeby przygotować dla nich dobrych specjalistów.
Tak, tak, tak.
Czy to też nam nie podkopie istniejące dotychczas dwie tradycyjne polonistyki wileńskie, które także stawiają właśnie na tą pedagogikę i w tej chwili no, na konkurencja będzie nieunikniona.
Znaczy, przy pedagogice przedszkolnej i wczesnoszkolnej myślę, że nie jest to aż tak, tak duża konkurencja, bo jednak zauważmy, że tu są troszeczkę pola, pola inne. Natomiast jeszcze przy pedagogice też byśmy pomyśleli o pewnych specjalnościach.
No właśnie, bo najbardziej brakuje dobrych fizyków, chemików, biologów właśnie, no to, to jest piętą achillesową polskich szkół.
No, no tutaj to musielibyśmy, to trudno nam byłoby tutaj zorganizować studia fizyczne, biologiczne czy chemiczne. Lepiej to przeprowadzić w Białymstoku, ale wtedy jest takie niebezpieczeństwo, że ci, którzy pojadą tam studiować, to część z nich zostanie, a nie taką jest nasza rola.
No właśnie.
I my w tej chwili jakoś sobie dajemy radę przy tych kierunkach, które prowadzimy.
Mamy też obietnicę ministerstwa, że ta, ta pedagogika no, będzie wspierana finansowo. Natomiast nie przypuszczam, żebyśmy w najbliższym czasie byli w stanie zorganizować studia z nauk ścisłych i przyrodniczych. One są po prostu za drogie. Kosztochłonność nauk humanistycznych to jest jeden, a nauk przyrodniczych to jest trzy albo cztery.
Przy okazji chciałem zapytać o jeszcze taką sprawę, która w pewnym momencie głośno tutaj tak przybrzmiała w środowisku wileńskim. Profesor Jarosław Wolkanowski, wiadomo, jeden z założycieli filii.
Mhm.
Potem no, taki konflikt, sprawa wylądowała w sądzie, yy, orzeczenie, wyrok nakazujący przywrócenie profesora.
Mhm.
Czy już to zostało jakoś złagodzone i profesor Wolkanowski wraca do pracy na filii?
Znaczy, tak, już pracuję. Już cały semestr ma za sobą. No, te konflikty... Yy, Po...
Nie służą jak zwykle dobrym wizerunkom ani jednej, ani drugiej strony.
Oczywiście, że nie służą, panie redaktorze. To jest tak powiedziane, jak ja obserwuję pewne postawy w różnych uniwersytetach, w tym w moim uniwersytecie w Białymstoku, że po, po paru kadencjach sprawowania władzy człowiek przestaje myśleć o sobie w kategoriach dziekana, a raczej bardziej myśli w kategoriach właściciela. Więc te dwie kadencje, słuszne posunięcie ustawodawcy, że nie więcej niż dwie następujące po sobie kadencje, przy czym wiele osób już w tej drugiej kadencji traci poczucie rzeczywistości. Stąd no, mogły się pojawić pewne no, nieporozumienia, nazwijmy to.
Doszliście do jakiejś ugody, porozumienia, decyzja sądu nie była zaskarżona, więc rozumiem, że...
Tak. Nie, nie, tak.
Czyli tutaj można powiedzieć, że sprawa została uregulowana.
No, z, z naszej strony my się staramy wywiązać z wszystkich zobowiązań nałożonych przez nas, przez sąd. No a obie strony muszą wykazać dobrą wolę. Pracownicy tutejsi są nam bardzo potrzebni.
Czy śledzicie losy waszych absolwentów, tak? Bo piętnaście lat to już jednak musiał być potężny dorobek w waszych uczniach, waszych wychowankach, których się udało wykształcić. Ilu już w tej chwili możecie powiedzieć, że macie, nie wiem, doktorantów, profesorów?
Z doktoratem mamy też panią doktor, która jest naszą absolwentką informatyki i ekonomii i jest po, po doktoracie. No nie jest to oczywiście wielkie grono, bo też nie jesteśmy wielkim wydziałem. No ale mamy nadzieję, że Tak jak to ja na początku, kiedy objąłem tę funkcję, powiedziałem, że chcielibyśmy poszukiwać takich osób, które związałyby swoją przyszłość z naszą filią. To nie jest, panie redaktorze, takie proste, bo jest bardzo duża e, rotacja.
Rotacja.
E, po prostu odchodzą. E, my e, jesteśmy w stanie podnieść pensję do pewnego poziomu, ale no, z firmami komercyjnymi, z korporacjami nie jesteśmy w stanie konkurować.
Mhm. Czy nadal na filii tylko i wyłącznie Polacy, czy macie już też może, nie wiem, Rosjan albo Litwinów znających język polski, czy też próbujecie wyjść poza to polskie środowisko i zachęcić tych innych młodych ludzi tutaj z Wilna i okolic, żeby no, się decydowali na studia po polsku, a może studia po angielsku też macie w planach?
Znaczy, e, nie, nie prowadzimy żadnych badań genealogicznych, <laughs> trudno powiedzieć, jaka jest rodzinna, rodzin, drzewo genealogiczne tych, tych, tych osób. Natomiast ja wielokrotnie podkreślam, że jedynym warunkiem dla studiowania filii to jest język polski, bo w tym języku prowadzimy zajęcia. Natomiast czy to jest Litwin, czy to jest Ukrainiec, czy Białorusin, nie ma żadnego problemu.
Ale czy macie na przykład w tym roku jakiś ukłon w stronę, no chociażby, nie wiem, uchodźców z Ukrainy, bo wiemy, że w Polsce wiele uczelni właśnie tak się nastawia, otwiera, przygotowuje dla nich coś specjalnego.
Myśmy, myśmy mieli, tak, myśmy, myśmy mieli nawet spotkanie w Domu Kultury Białoruskiej. Tam było spotkanie, przede wszystkim byli Białorusini, ale również byli Ukraińcy. Myśmy proponowali y, takie studia. No, patrzymy na to tak, że y, język ukraiński jest trochę bliższy językowi polskiemu niż językowi litewskiemu. W związku z tym e, nasza oferta e, no, może wyglądać atrakcyjnie.
No właśnie.
Być może jeszcze powinniśmy popracować nad przedstawieniem tej oferty. My byśmy im zaoferowali kursy języka polskiego, no bo mamy w Białymstoku...
A to może lepiej angielskiego, bo chyba po angielsku mniejszy problem, bo po angielsku prowadzicie na, chyba w Białymstoku są niektóre kierunki prowadzone po angielsku, w Wilnie jeszcze nie.
Można? Można również. Tak, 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 tak. Z językiem angielskim tam też nie jest specjalnie różowo, także no,
Różowo. No, chętniej bardziej byli, gdyby po rosyjsku uruchomiliście jakiś kierunek na przykład.
myślę, że tak. No, nie wiem, czy byłoby to przez pewne środowiska dobrze przyjęte.
Dziękuję panu ogromnie za rozmowę, za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również naszym widzom. No i życzę przede wszystkim umocnienia, a na początku uruchomienia oczywiście tego nowego kierunku, czyli Witamy Pedagogikę. Dziękuję ogromnie, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do spotkania w kolejnym studiu Wilnoteki.